So what would you like to talk about now in this last part of the night? What?
Uh, but the question was before.
The
What was the question? Hello.
Uh, about the credits.
Question. What was your question?
Proszę jeszcze raz pytanie głośno.
Co z kredytami? Co z kredytami?
What about the credits?
What about credit?
What about that? What about you just pay for the moment minimal payments
A może by tak po prostu na tą chwilę płacić zwyczajnie te minimalne opłaty systematyczne.
till the banks go down?
Aż do czasu, gdy banki po prostu zostaną zlikwidowane.
They will go down because they don't serve the people, they serve themselves.
One zostaną zlikwidowane, <clears throat> dlatego że one nie służą ludziom.
Every day people are in depression because of bank loans.
Codziennie mnóstwo ludzi jest w depresji z powodu pożyczek i kredytów.
We can't blame the banks.
Nie możemy obwiniać o to banków.
People gave their power to the bank.
Ludzie dali swą władzę bankom.
They believed the smiling face which says, don't worry, you'll pay it, no worries.
Oni uwierzyli w to, że w tą, tą uśmiechniętą twarz na reklamie, że nie martw się, zapłacimy za ciebie, nie przejmuj się tym.
Not exactly the truth.
To nie jest prawda.
So pay minimal payments
Więc płaćcie to minimum,
until the day that it disappears.
aż do dnia, gdy one znikną.
What will happen will they won't be able to send you out a statement
To, co się wydarzy, to jest to, że nie będą już w stanie wysłać ci ponaglenia
of the balance of your credit
yy, aktualnego rachunku waszego kredytu,
because they won't have it.
bo nie będzie żadnego.
So you are now in a situation where the bank, you owe nothing, the credit people, you owe nothing to.
To będzie sytuacja, w której nie będziecie już nic winni bankom.
So what will you do?
Więc co wtedy robicie?
Cieszymy się.
Enjoy.
Yes, sir! Yes, sir!
Cieszymy się tym.
Pytanie, dlaczego to odwlekać?
So, why postpone?
Zacznijmy się cieszyć, zacznijmy cieszyć się dzisiaj.
So, let's have fun today.
Absolutely.
Oczywiście.
Celebrate every day and celebrate all the new that is to come.
Świętujmy każdy dzień i świętujmy wszystko nowe, co ma się objawić.
O! Sorry.
I, I'd like to see the Polish people dancing in the street. It's celebration.
Bardzo mi się podoba to, jak Polacy... Yy, chciałabym zobaczyć Polaków tańczących na ulicach i świętujących.
My picture is seeing all of these people Coming out of the apartments,
Mojej, mój obraz, który widzę, jest taki, że wszyscy ci ludzie wychodzą ze swoich bloków na dół, rozmawiają z sobą, śpiewają wspólnie, tańczą wspólnie.
talking to one another, singing with one another, dancing with one another. That's what I will celebrate.
To właśnie będę świętować.
People with people.
Ludzie z ludźmi.
The rest doesn't matter.
Wszystko inne nie ma znaczenia.
All of these things will come down, but what will come from that?
Wszystko to ulegnie coraz bardziej dezintegracji.
People loving people.
Ludzie kochający ludzi.
And that's what will come.
To właśnie się wydarzy, to przyjdzie.
And then as one, we will lift
A wtedy jako jedność wzniesiemy się do nowego świata.
to the new world. Because the mother has said enough.
Ponieważ matka powiedziała już dość.
Gave us so many opportunities to heal her.
Dała nam już tyle okazji, tyle szans, by ją uzdrowić.
Again and again and again.
Ponownie i ponownie i ponownie.
And still we didn't stop.
I pomimo tego nadal nie przestaliśmy.
Okay.
W porządku.
So now we will create the new world
Więc teraz stworzymy nowy świat
and give thanks every day
i codziennie bądźmy wdzięczni, dziękujmy
for all of our beautiful experiences here on earth.
za wszystkie piękne doświadczenia tutaj na ziemi.
Thank our mother
Dziękujmy Matce i wszystkiemu.
and everything. The trees. Touch the trees like you've never touched them before.
Tym drzewom. Doty- dotknijcie drzewo tak jak nigdy w życiu wcześniej nie dotykaliście.
Enjoy the spring.
Cieszcie się, radujcie się tą wiosną.
All that new growth.
Wszystkim nowym, co wzrasta.
And look at the spring
Patrzmy na tę wiosnę,
as though it is your last time.
tak jakby to był ostatni raz, bo to jest ostatni raz.
For it is. Enjoy it. Love it.
Cieszcie się tym, kochajcie to.
Kiss it.
Całujcie to.
Kiss the flowers.
Całujcie kwiaty.
Enjoy it all.
Cieszcie się wszystkim.
Mm. It's all beauty.
To wszystko jest pięknem.
But the roots are dying. Mother is dying.
Ale korzenie umierają, matka umiera.
So together as one in love,
Więc wszyscy razem jako jedność w miłości, w całkowitej równości
in total equality, we will live in the new world.
będziemy żyć w nowym świecie.
So enjoy Facebook
Więc cieszcie się Facebookiem na tyle, na ile możecie.
as much as you can. It's a beautiful tool, a computer. We give thanks for it.
To jest, komputer to jest piękne narzędzie.
If I didn't have the computer, I couldn't contact people all around the world every day.
Jakbym nie miała komputera, to bym nie mogła się kontaktować z ludźmi na całym świecie.
I'm very grateful.
Jestem bardzo wdzięczna za to.
I'm also aware that the energy of the computer affects me, and I,
Również jestem świadoma tego, że energia komputera wpływa na mnie
and you may too.
i na was również może.
If you come to the computer sometimes and you don't feel the energy is compatible with you, move back, go back later.
Jeśli podejdziesz do komputera i odczujesz, że energia tego komputera nie jest z tobą kompatybilna, to nie jest nic złego. Po prostu odejdź i wróć innym razem.
Electric energy changes now and again, and what energy comes out
Energia elektryczna teraz bardzo się zmienia.
sometimes is not compatible with us.
Czasami nie jest z nami kompatybilna.
Don't be afraid of it, just say, okay, see you later.
Nie bójcie się jej. Po prostu powiedzcie, dobra, później przyjdę.
Okay? Okay?
Okej.
Dobra, ja mam pytanie. I jak tam z Jezuskiem pojawi się?
What about Jesus? Will he show up?
Jesus, why would he show up when he's already here?
A po co miałby się pojawiać? Przecież on tu już jest.
He's never left, he's always been here.
On nigdy nie, nie odszedł.
Nie mówię o Chrystusie, tylko o Jezusie.
On z...
O...
I'm... Nie mówię o Chrystusie, tylko o Jezusie.
Tak, o, o personal Jesus.
I'm, I'm not talking about Christ, I'm talking about Jesus, the personal Jesus. Impersonated maybe.
I don't know what that means.
Nie wiem, co to znaczy.
Yy, jak, ale jak nie odszedł?
What do you mean he didn't, he didn't go away?
Chodzi o ponowne przyjście, tak?
He never went away, he's always been here.
On nigdy nie odszedł, on zawsze tutaj był.
I don't know which Jesus you're talking about.
Nie wiem, o jakim Jezusie mówisz.
Takim jak ty, ja.
Just like you and me.
Okay, yeah.
Yeah.
So,
Where is he now?
Gdzie on teraz jest?
with us.
Z nami.
Where?
He, he's in my heart. I don't know where he is for you.
On jest w moim sercu, nie wiem, gdzie on jest u ciebie.
Nothing left us.
Nic nas nie opuściło.
Jesus, when I see the, the signs out the front of the church, they say, Jesus is coming, Jesus is coming.
Gdy widzę y, y, billboardy przed kościołami z napisami Jesus, Jezus przyjdzie, Jezus nadejdzie,
And I say, where did he go?
ja wtedy mówię, no dobrze, ale gdzie on poszedł?
He never left me.
On nigdy mnie, mnie nie opuścił.
When I was four, he came.
Gdy miałam cztery lata, on przyszedł
And he's been with me ever since.
i od tej pory jest ze mną zawsze.
So when you say to me, is he gonna show up?
Więc gdy mówisz, że on się pojawi, to nie wiem, co, co masz na myśli.
I don't know what you mean.
Myślę o y, takim spotkaniu z nim jak z tobą.
I'm thinking about this kind of meeting with him like, like with you.
Why would he?
A po co miałby?
He came as an example,
On przyszedł jako przykład,
just like Carol,
tak jak Karol,
just like you are, an example of love.
tak jak ty, przykłady miłości.
Are we going to put people up on pedestals again?
Znowu mamy ludzi wkładać na piedestał?
Not like that. No, nie o to mi chodzi.
Uh-huh.
That's not what I mean.
Okay. I don't get it then. Tell me what you mean.
Więc w takim razie nie łapię. Bo ona nigdy Biblii nie czytała i nie zna się na religii.
A jaki
No nie, ale to nie chodzi o Biblię. No.
O przepowiednie chodzi.
Też nie o przepowiednie.
No to co?
O możliwość spotkania się fizycznego, o to ci chodzi, tak?
Mhm.
Is he meant the physical encounter with Jesus.
O taką możliwość fizycznego spotkania.
Też nie, Jesus, nie rozumiecie mnie.
No a o co?
No po prostu no.
No bo no to wytłumacz to, sprecyzuj to
Physical,
Po polsku czy po angielsku?
jaśniej nam, a może my to przełożymy.
Po polsku najlepiej.
Po polsku.
a physical encounter with Jesus.
Tak. Same like you. No, że chciałbym się, powiedzmy, że chodzi mi o spotkanie z Jezusem fizycznie, tak jak z tobą.
For example, I'd like to physically meet Jesus like you.
I mnie nie, nie, ja nie czuję go w sercu jako tako.
No to musisz mieć fizyczne spotkanie?
I, for example, I don't feel Jesus in my heart. Like to, to nie ma znaczenia.
Doesn't matter. Does it matter that you, does it matter that you don't feel Jesus?
To nie ma znaczenia, że nie czujesz Jezusa.
He was part of our lives.
On jest częścią i On był częścią naszego życia.
A lot of people don't feel Mother Mary. So what?
Wielu ludzi nie czuje Matki Marii i co z tego?
If you look at Jesus as some sort of idol, then you want to meet him personally.
Jeśli, jeśli spojrzysz na Jezusa w aspekcie pewnego typu idola, bożka, to jest inna sprawa.
I met him as a child.
Ja spotkałam go, będąc dzieckiem.
I was physical,
Ja byłam fizyczna.
just beginning to understand I was also divine.
Zaczynałam wtedy dopiero rozumieć, że jestem również boska.
He appeared in vision,
A On się pojawił
and that's how I know him.
i stąd go znam.
So, physically, I never saw a physical body. I saw a light and a form of a body.
Nig- nigdy nie widziałam go w fizycznym ciele. Widziałam światło w formie ciała, w kształcie ciała.
Zrozumiesz, że jesteś boski, spotkasz Jezusa.
Okej.
You need to understand that you are divine and you meet Jesus.
You are divine and you meet Jesus.
She, she said.
Why would you meet him?
Dlaczego miałby spotykać go?
Why isn't he inside of you?
No chce, pragnie tego.
Przecież, przecież on jest w każdym.
Ale on pragnie no, takiej
But he wants.
Yeah, he wants. He wants to meet.
Bliskości. bliskości.
On chce się spotkać.
On się chce. No.
Yes, he wants to meet.
Yeah.
To jest za ważne dla niego, tak?
I don't understand it.
Maybe, maybe Jeśli, jeśli mówimy, że Mary mówi, że wszyscy będziemy stwarzać, tak?
Już od dłuższego czasu.
Dosłownie manifestować się będzie. Wszystko, co myślimy i
You say that everything, we will manifest everything and create everything.
Yep.
So, if, if you, jeśli chce, on chce spotkać Jezusa, to spotka.
Ask for it.
No.
So,
You can ask for it.
Face to face.
so since he wants to meet Jesus, he will meet him.
Tylko musi uwierzyć, że chce go
My question is why? That's all.
Moje pytanie jest, po co?
Bo ma takie życzenie.
Because he wishes so.
My question is why?
W dalszym ciągu, po co?
Techniczne sprawy mnie interesują, osobiste.
No tak jak Mary spotkała w wieku czterech lat, to
Just
Jak zobaczy, to
teraz.
like you met him
uwierzy.
No to samo.
when you were four. So
But that, that was seventy, sixty-eight years ago. Haven't we evolved?
to było sześćdziesiąt osiem lat temu. Czy nie ewoluowaliśmy od tego, od tej pory?
Jesus to me was like one of us now.
Jezus dla mnie był tak jak jeden z nas w tej chwili. Jak każdy z nas w tej chwili.
Surely in sixty-eight years we are not looking for something that I saw sixty-eight years ago.
Oczywiście za sześćdziesiąt osiem lat nie będziemy szukać czegoś, co widzieliśmy sześćdziesiąt osiem lat wcześniej.
Haven't we not evolved enough to know?
Czy nie ewoluowaliśmy wystarczająco do tego, by to wiedzieć?
We are a part of everything.
Jesteśmy częścią wszystkiego.
You are Jesus, I am Jesus.
Ty jesteś Jezusem, ja jestem Jezusem.
Nothing is separate from us.
Nic nie jest oddzielne od nas.
No to kim jest Jezus?
So who is Jesus?
Part of you and me.
Częścią ciebie i mnie.
Not the picture that has been painted.
Nie jest tym obrazkiem namalowanym.
Part of you and me.
Jest częścią ciebie i mnie.
A man and divine being of love.
Jest człowiekiem i istotą ludzką miłością. Miłość, pełną miłości.
No, można by było też taki wniosek wyciągać, że cze- ja jestem częścią ciebie, ty jesteś częścią mnie. Każdy z nas jest jakby częścią mnie i jest mnie kawałek w każdym tutaj.
So we can also conclude from this that I am part of you and you are part of me.
What? You are.
Tak, bo tak jest.
We are all connected, soul connected.
Wszyscy jesteśmy połączeni duszą.
Jak to się dzieje, że niektórzy mają, y, nie umiem słowa tu znaleźć, a powiedzmy, że szansę spotkać się właśnie z Jezusem, czy z innymi y, oświeconymi osobami, a inni nie?
How does it happen that some, that some people have this chance of meeting someone like Jesus or other saints, but others don't?
Od czego to zależy?
I wonder how many people in the world have actually met these beings and never spoken of it.
Ciekawa jestem, ile ludzi na całym świecie spotkała ich i nigdy nawet słowa o tym nie powiedzieli.
I have met many old people in Poland
Spotkałem wiele starszych ludzi w Polsce,
who came to me for the first time
którzy po raz pierwszy się spotkali ze mną
and revealed they had been speaking to Jesus their way
i powiedzieli mi, że oni rozmawiali z Jezusem na swój sposób
and knew who Jesus was
i wiedzieli, że to był Jezus, wiedzieli
and had never told anybody.
i nigdy nikomu tego nie powiedzieli,
Nobody would believe me.
bo nikt by mi nie uwierzył.
How many of those people do you think are in the world right now?
Jak myślicie, ilu z tych ludzi na całym świecie żyjących spotkali go i nikomu nie powiedzieli?
I am one who's come out publicly.
Ja jestem jedną z tych, którzy publicznie to mówią.
I would say there are millions in the world.
Ja bym powiedziała, że takich ludzi jest miliony na całym świecie.
That's what I do, what I do to attract people to do the same.
Więc to, co robię, robię po to, żeby przekonać ludzi, aby robili to samo, też żeby mówili.
Mhm.
So it may look like a few, but I think there's millions.
Jeszcze raz zapytam, od czego to zależy?
Więc, więc może to wygląda tak, że takich ludzi jest bardzo niewielu, ale naprawdę jest ich miliony.
Mhm. Ja nie sądzę, że jest ich niewielu. Ja dociekam, od czego to zależy.
I don't think that there are not many of them, but I, I wonder how come that some people have this
Jak, Mary, myślisz, że właśnie jedni mają to szczęście, czy nie wiem, a drudzy nie?
I'm gonna say it again.
luck, others don't.
Okay. I will say it again. There are millions in the world.
Jeszcze raz powiem, jest takich ludzi miliony na świecie.
You believe there are a few.
Ty, ty myślisz, powiedzmy, że jest ich niewielu.
Stay with your belief, I'll stay with mine.
Ty pozostań ze swoim przekonaniem, ja pozostanę z prze-, ze swoim.
Because it doesn't make any sense to talk about it.
Bo to nie ma żadnego znaczenia, nie ma sensu w ogóle mówić na ten temat.
Why did Jesus choose me at four years of age?
Dlaczego Jezus wybrał mnie w wieku czterech lat?
I don't know.
Nie mam pojęcia.
My life is full of I don't know.
Moje życie jest pełne nie wiem.
So my life is full of trust.
Więc moje życie jest pełne zaufania.
I still believe there are millions.
Cały czas wierzę, że jest takich ludzi miliony.
To, co, to, co pewnie w, w, większość interesuje, nie mówię, że wszystkich, to co większość interesuje,
Yes, sir. So, so.
What about most people are curious
to ten, to ten rozkład jazdy tego roku, prawda?
Yep.
is this timetable of this year.
To, co wiemy na pewno, to wiemy o końcu tego roku.
What we know for Sure is the end of this year.
Yep.
I po prostu czekamy na to, cieszymy się.
So we are waiting, expecting it, looking forward.
No, we're not waiting.
Okej, no, just a
We
We are
word.
are looking forward.
allowing. No, we are allowing.
My pozwalamy na
Allowing.
Yep.
to, co się wydarzy.
To właściwe słowo, tak.
Okej.
It's important.
E, to, co, to, co też czytamy, to, co też słyszymy,
To jest ważne. What we read, what we hear,
Yep.
e, że po drodze mają się dziać jakieś wydarzenia.
that on the way there will be some things to, to, to happen.
Such as?
Jakieś rzeczy. Na przykład, że niektórzy ludzie będą odsuwani od władzy, na przykład.
For example, some people would uh, be put down from the power,
The government, for example.
Uh,
From the government or from the banks.
would be fired from the government, from the banks.
yeah, yeah. Not fired, they will move down by themselves.
Makes... Dokładnie.
Oni sami zrezygnują.
Na, podobno, znaczy, czytam też o takim czymś, że część będzie aresztowana, odsunięta od władzy.
I heard that some of them will be arrested, just pushed away.
Tylko słowa.
Just words.
Exactly.
E, czemu to, generalnie, jaki jest, jaki jest cel tych, tych wszystkich ruchów, skoro i tak harmonogram jest ustalony?
Dokładnie. What is the main purpose of those movements since this timetable is already fixed?
I, what was seeing that what? Why is the time? I didn't get between.
So what is the purpose of all these steps, movements, since the timetable is already fixed?
Ah.
Szczególnie
Especially.
harmonogram jest ustalony.
Mm-hmm.
Wydarzy się, co się wydarzy.
What will happen, it will happen.
Po drodze ma się, mają się dziać takie, a nie inne wydarzenia.
On the way,
Odsunięcie części ludzi od władzy, rezygnacje
some people, uh, some things will happen.
czy aresztowania. To tylko słowa.
Uh, some people will be arrested, whatever.
Absolutely.
Pytanie jest, czemu to ma służyć, skoro i tak wszyscy, niezależnie od naszej drogi, opuścimy ziemię i znajdziemy się na końcu w tym samym miejscu?
The question is, ah, so what is the purpose of all these things on the way, since the finish will be the same for everybody?
Uh-huh. Can you imagine the joy?
Czy możesz sobie wyobrazić radość?
And it's very careful how you say your words. You say they'll be arrested, and I said it was important.
Y, y, tu trzeba bardzo ostrożnie dobierać słowa. Ty powiedziałeś na przykład, że ludzie będą aresztowani, a ja mówię, że ważne jest
Tylko, dlatego mówiłem tylko słowa. That's what I told, just a words. It makes no...
Yeah, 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 but it wasn't heard because another word was said which squashed that word. What I'm trying to tell you is governments will allow the people to have the power.
y, to, co chcę tutaj, na co chcę zwrócić uwagę, to jest to, że rządy pozwolą ludziom mieć władzę.
And your question is, what's the purpose?
A twoje pytanie jest, jaki jest tego cel?
Can you imagine the joy of the human beings and divine beings
Czy możesz sobie wyobrazić radość istot ludzkich i boskich istot,
to finally walk free,
by w końcu uzyskali tą wolność i wyszli na wolność, niekontrolowani, tylko kochający?
uncontrolled, only loving? Are we to miss all these chances of seeing this beauty?
Czy are we?
Are we to miss all these chances
Czy, czy mamy
of seeing this beauty?
czy mamy przegapić tą okazję y, z widzenia tego piękna?
Oczywiście nie, no. Na końcu wszyscy i tak będziemy wyżej, prawda?
Of course not. But at the end all of us will be higher.
Jaki jest cel tego, że teraz mamy widzieć, że te mury się wywracają, skoro i tak za chwilę to, to nie będzie miało znaczenia. No.
Where is this question coming from?
Pytanie jest, jaki ma cel oba...
Ale skąd pochodzi to pytanie?
Proszę?
Pytanie, skąd pochodzi to pytanie?
Że nie chcesz tego widzieć?
Zapytała.
Nie, nie, bynajmniej. E, po prostu czytam, że...
No answer?
No.
Droga ewolucji.
Odpowiedz na pytanie. Ona się zapytała, skąd pochodzi to pytanie?
Pewnie, z, pewnie, tak jak mi podpowiadają z boku, pewnie, pewnie z głowy, z próby zrozumienia procesu.
From, from the mind. He wants to understand the process.
Yeah, yeah. There's no point in understanding what we don't understand.
Nie ma sensu rozumienia czegoś, czego nie rozumiemy.
We are creating a reality.
My stwarzamy rzeczywistość.
And you say, what's the purpose? The end's gonna come for everybody.
A ty się pytasz, jaki jest cel? To i tak y, koniec będzie taki sam dla wszystkich.
Can you hear that you don't speak with heart when you say speak like that?
Czy słyszy, gdy to mówisz, czy słyszysz, że nie mówisz tego z serca?
Yeah. Have everybody now have the opportunity to see them in being walking this world without control, without the government, without the police.
Czy każdy teraz
Police, no.
potrafi ujrzeć to, że będziemy wolni i będziemy mogli po prostu iść z poczuciem tej takiej ogromnej wolności, bez żadnego rządu, bez niczego, co by nas kontrolowało.
People with people without depression.
Ludzie bez depresji.
People free.
Ludzi wolnych.
Bez urzędów skarbowych.
That's what we're going to see this year.
I to właśnie dzisiaj się wyda- w tym roku się wydarzy.
So that's the purpose.
I to jest właśnie ten cel.
Więc czy to nie jest tak, że wolność pomoże otworzyć ludzkie serca na transformację, czy pomoże się obudzić tym, którzy mają z tym problem na przykład wcześniej, z różnych przyczyn?
So isn't it this way that the freedom would help some people to open their hearts and
Właśnie ta wolność wynikająca z tego, że
Absolutely.
awaken?
But even to see,
Oczywiście, że tak, ale nawet zobaczenie tego,
even to see another person free.
że inna osoba jest wolna,
sprawi, że wiem, że ja też mogę.
it would make this person believe that I can too.
Yes. So the process, the purpose is simply
Więc proces i cel
to show our divine power.
jest tylko taki, by okazywać naszą boską moc.
Everybody's divine power.
Każdy ma boską moc, jest boski.
Okay.
Sure? Come on, come on.
A ja chciałam tylko zapytać, o, a jeśli ktoś kreuje rzeczywistość w ten sposób, że chce zostać na ziemi, bo że jest
I'm ready.
But if someone creates this reality that he wants to stay here in this earth,
mnóstwo takich ludzi.
You can create what you like, you will evolve. You can think what you like, you will evolve.
możesz stworzyć co chcesz, możesz myśleć co chcesz i ewoluujesz.
That's what I'm talking about, attachment, having non-attachment now.
Dlatego mówię o przywiązaniu. Nie będzie przywiązania.
Ale mnóstwo ludzi teraz jest przywiązanych do ziemskich spraw, tak?
But a lot of people are attached to...
Do pieniędzy, do...
Today, you're talking about today.
Today.
To jest dzisiaj.
How about tomorrow?
A, a jutro?
So they, uh, they wake up.
How about tomorrow?
A jutro?
Everybody's gonna wake up. And we're going to be the examples of waking up.
A później wszyscy się budzą.